Tak. Złowiłem rzecz. Fajnie.
Pawlo trzysta siedemdziesiąt
To śpisz?
Nie.
No chodź już spać.
Zaraz. Zaraz. No proszę.
Gracz Julek pięćset dwanaście zwymiotował kotleta przez topielec.
Jakiś Julek.
No i co?
Za późno.
Julek pięćset dwanaście S R A później na kiblu.
O. No nie, jakiś Julek.
Aby spowolnić nadejście świta, wszyscy gracze nie muszą srać na kiblu w innym czasie. Nie możesz teraz zasnąć, w pobliżu jest jakiś Julek. Nie możesz teraz zasnąć, w pobliżu jest jakiś Julek.
No gdzie?
Julek pięćset dwanaście S R A później na kiblu. Aby spowolnić nad...
Dobra. Żyjesz? Co ty robisz? Julek. Miałeś. Dobra. Halo. Żyjesz? No nie wiem, co napisałeś. Musiałbyś to wysłać. Żebym to przeczytał.
Julek pięćset dwanaście.
O no. Jest, mam tą wiadomość. Dobra, czytamy to. G X H V H B J L, C, L, M, B, N, M, B, J, N, C, V, V, H, K, M, K, L, K, L, O, O, K, K, L, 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 K, P, L, L, K, L, L, M, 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 L, M, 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 N, N, L, M, B.
Julek pięćset dwanaście. H B B B H H H B B B B B B N B N M N K K K K K K K Z K K K M K K N N N N K N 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 N.
Nie wiem. Nie wiem, co to w ogóle jest. Nie mam pojęcia, co ty napisałeś. Teraz przeczytaj to, co ja napiszę.
Julek pięćset dwanaście. Z X Z X X C B J. N N N N M N.
Przeczytałeś?
Julek pięćset dwanaście.
No, V B M kropka M M kropka M kropka coś tam.
Julek pięćset dwanaście. C F C C V. H X D Z uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i zaciśniętymi oczami, głowa tygrysa, głowa tygrysa, skrzyżowane palce, znak pięści, twarz gotowa do uścisków, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca, krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie, krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie, twarz gotowa do uścisków, V C C C C C C H N.
Co te emotki pisze?
B V V B B N N M N M.